No, la la la, niuniuś. O. Maksek. La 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 la. No, tany, tany. O, tańczy. No. No. Maksiu, pokaż jak tańczysz. No, tany, tany. Jak ładnie. O, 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 o. To jest nasz bąbel. Bąbel rozrabiaka, tak? <laughs> Jak tańczy. Fajnie tańczysz. A piszczysz jeszcze fajniej. <laughs> Bąbelek, który pozuje, tak? No. Ojej. Hmm, ta piosenka już się nie bardzo chyba podoba, co? Może mama zmieni. O. Co to, tam się coś włączyło? No, o! Ale on dupką tańczy. <laughs> Jak mama! <laughs> Niunia malutka. <laughs> Malutki niuniuś. <laughs> Lubi tą piosenkę. Bo na telefonie ciągle ma puszczaną. Dobra. Koniec filmiku, bo idziemy zaraz do Lidla po indyki, bo są po funt pięćdziesiąt. Niunia malutka, o Jezu. No i jak tu się wyłączyć? <laughs> Tak, mama, baba. <laughs> Niuniu malutkie. Taki mały człowiek, pokażę wam, co zrobił. O, to jest sprawka Maxa. <laughs> Jakby tornado przeszło. Dobra, to tyle.